Cześć. Dzisiejsza Ewangelia daje kopa, jest trudna, bo jej przesłanie to jest nie zamykaj oczu na potrzeby ubogich. I to jest bardzo trudne i złożone, gdyż święty Łukasz pokazuje nam w Ewangelii o Łazarzu i bogatym człowieku, jak bogactwo może po prostu sprawić, że nie widzimy, nie czujemy tych potrzeb. I pokazuje to w taki sposób, że mimo że ten Łazarz żyje bardzo blisko geograficznie do tego bogatego człowieka, to oni się nie spotykają, a tą barierą jest styl życia człowieka bogatego. To nie jest tylko jego serce, to nie jest tylko jego wrażliwość. To jest ten styl życia, który poz- nie pozwala mu na swoim, w tym, w tym, co on dostrzega, co widzi, zobaczyć tego człowieka. I na to niebezpieczeństwo zwraca nam uwagę dzisiaj Łukasz. I to ten problem istnieje wciąż i do dzisiaj. I nie możemy go sobie przeduchowić. Nie możemy sobie powiedzieć, że to właściwie to nie oznacza tego, tylko oznacza no, jakieś kwestie duchowe. Dlatego, że dla Łukasza ten problem wybrzmiewa w wielu miejscach jego Ewangelii, już zaczynając od Magnifikatu, w którym mówi, że bogaci spadną z hukiem z tych tronów. Tak, ale on nie mówi w sensie takim, że to jest jakby wina sama tych e, bogatych, że oni e, spadną. On dostrzega to, że sposób, w jaki żyjemy jako społeczeństwo, może sprawiać, że, że ta nasze bogactwo zabija naszą duszę. Zabija naszą duszę, zabija naszą em, wrażliwość. I na to chcę postawić właśnie akcent w dzisiejszej Ewangelii. Mówi nawet o tym, zobaczcie, jak potem bogaty cierpi te męki, i bo jego serce też umarło na skutek tej właśnie ślepoty. I mówi, no tak, no to niech chociaż moi bracia zostaną przestrzeżeni przez Łazarza. Ale Łazarz, nawet gdyby wrócił, to nie zostanie dostrzeżony. Co on by mógł więcej powiedzieć niż to, co oni już wiedzieli z tego, co im wiara mówiła, co jakby Mojżesz i prorocy.
Co więcej mogli powiedzieć niż ten Łazarz, który przecież tam był i wołał o to jedzenie, tylko nie był słyszany, bo nie był dostrzegany. Dlatego dzisiejsza Ewangelia zwraca nam ogromną uwagę na coś, co jest bardzo łatwe do przeoczenia, że jeżeli naszym stylem życia wejdziemy w, w takie obszary, które nie pozwolą nam dostrzec ubogich, to możemy zatracić naszą duszę. Zobaczcie, że to się dzieje w dzisiejszym społeczeństwie, w wielu krajach bogatych, w których jest tendencja do tego, żeby właśnie się tak odseparować, że posyła się dzieci do prywatnej szkoły, że się używa transportu bardziej właśnie prywatnego, że się przenosi do jakichś strzeżonych willi, innych miejsc, w których nie dostrzega się, nie widzi problemów, z którymi boryka się reszta społeczeństwa. Dlatego mówię, że jest to uderzenie w serce, dlatego że nawet osoba, która jest o jakimś um, y, nawet um, nie należy do um, powiedzmy średniej klasy, czy e, nawet relatywnie niskich zarobkach, to nawet ona w skali świata jest bogata i nawet ona może nie widzieć tego, co się dzieje na świecie. I nie jesteśmy w stanie dostrzec tak naprawdę potrzeb innych, dopóki nie wchodzimy w buty tego kogoś. Więc póki wydaje mi się, że gdy żyjemy na takim poziomie, w którym nie doświadczamy właśnie tego, e, tego deficytu, na przykład głodu, na przykład e, zależności od innych, nie dostrzegamy tego, że nie starczy nam pieniędzy, nie, że nie możemy sobie wszystkiego zapewnić, że musimy gdzieś stawać zawsze w jakichś kolejkach, że musimy znosić jakieś upokorzenia. Gdy od tego będziemy się odcinać, możemy zatracić wzrok na potrzeby biednych. Wiem, że to jest bardzo trudny przekaz, gdyż wymaga od nas, e, wymaga od nas no, <laughs> silnego, silnej pracy, silnego takiej jakby samoograniczania się e, i właśnie wrażliwego serca, które poprzez to może cierpieć, widząc często własną bezsilność, zamiast się wygodnie odciąć od tych wszystkich problemów. No a co ty myślisz? Wyszło dzisiaj dłużej niż zwykle. Sorry. Hello.
Today's gospel is a very challenging one, and the key message of the gospel is to be sensible, to be sensitive on the needs of the poor person. And Luke is showing us that being a rich man can be a great hurdle, a great barrier, can be a wall that makes us unable to see the needs, to see with own heart, to prove them. Because if we are rich, if we are shut up from uh, other um, from other uh, parts of the society of the poor one, we can't see them. The rich person in the gospel uh, was um, not able to see Lazarus, because Lazarus was in places who the rich person was not even visited. Even it, if he was close to his house, maybe his eyes were focused on other aspects of his life. So it's so important for Luke in the gospel to highlight the problem of the great inequality, to highlight the problem of the uh, own, um, own attitude to our uh, income, to our style of life. Is this style of life uh, dividing my, me from other people? Okay, one can be uh, still rich and okay, I'm tempted to use then private transport, not the public transport. I'm used to send my children to the private school, not to the public school, and so on. And I'm dividing myself. <laughs> It's a, in the economics, it's like um, the, um, uh, the, the rich person even can exclude themselves of the public services. They can't um, understand what that means to move with public transport, to be in the public school, and to, um, to have problems with money, to be on the street, to be in the places where the poor people are. And if we can't see that, and if we can't feel that, it's very difficult to act in for these people. And this is what Luke is seeing and saying, because in the last word, when, um, when uh, the rich man is saying, maybe Lazarus can uh, come down and say that I'm suffering now, because Not seeing the poor means also the spiritual death. And so the rich man is suffering afterwards because he wasn't able to see the poor. But um, Abraham is responding to this rich man, no, this is not possible, because even if Lazarus will come, he would not be visible for the, the brothers, because he can't bring this message. The eyes, eyes of this, uh, this, um, this, um, uh, this part of the society is closed. And I th- really think that this is one of the Gospels is this why difficult, because we living in developed countries, we bear this responsibility for um, other countries, for poor countries. We are bearing the responsibility for poor uh, parts of our society, and this is difficult to bear that, because like the research is showing, we are overestimating our, um, uh, underestimating our richness, and so we are putting responsibility higher. There may be some other people who are responsible for that. And I think that it is partly true. Uh, yes, really, we have this problem, but on the other hand, we have the problem and we have the responsibility to lead our life so that we may see and feel the problems of other people. And what do you think? I know this message is not easy to hear. I know it's, I, it's for me too. Ciao. Oggi è Vangelo che davvero dà uno colpo in cuore, che spinge a agire. È un messaggio cruciale è non chiudere occhi ai bisogni degli poveri. E davvero queste parole dette nel Vangelo di Luca, queste significano questo davvero. Questo per Luca, quando lui parla degli poveri e ricchi, lui non pensa agli aspetti così tanto spirituali. Lui vede che diseguaglianza sociale davvero può uccidere anche nostra anima. E questo però è presentato nel Vangelo. Presenta una situazione di una persona ricca Che non è possibile per lei vedere Lazarus, anche se vivono accanto, loro non si trovano in questi stessi posti. Sì, sembra, sembra non possibile, come mai lui non vede, ma questo sappiamo, possiamo vivere in questa stessa città, in questo stesso posto e non vedere altri perché abbiamo altro stile della vita. Si chiudiamo dalle nostre porte, si chiudiamo dagli altri con, per esempio, persone ricche sempre possono essere tentate di inviare bimbi alla scuola privata, usare privati mezzi di trasporto, non usare pub- public, pubblici. <laughs> E quindi e non stai neanche in posti dove sono è la gente normale, si possono anche chiudere dai quartieri in quale vivono ricchi. Ma chi è questo ricco? E qui è il problema, che può darsi che eh, per eh, quando facciamo comparazioni con mondo globale, noi siamo già ricchi. Eh, la ricerca scientifica dà una prova che, che persone sono molto più tentate di, ehm, di vedere la sua propria posizione economica più bassa di eh, davvero è. Quindi noi facciamo comparazioni più alto. Chi è più alto? Ah, forse sono questi, altri sono ricchi. Quindi per cui ho detto che questo Vangelo non è uno dove possiamo chiudere occhi e dire no, questo non conta a noi, perché conta a noi, perché anche noi possiamo essere tentati di vivere un stile della vita che davvero è uno che può chiudere i nostri occhi ai bisogni degli altri. E questo nelle parole di Luca, quando lui parla della diseguaglianza, questo davvero pensa così. Questo evangelista, quello evangelista è quello che nel Magnificat parla della diseguaglianza e di questo che i ricchi cadono dal trono. E uno si deve chiedere onestamente, sono questo ricco? Sono questo ricco, cosa faccio? Cosa mi non permette vedere altro? Cosa mi non permette sentire altro e sui bisogni? E cosa pensi tu? Grüß dich. Heute haben wir ein wirklich herausforderndes Evangelium. Und die Schlüsselbotschaft wäre, äh, sei nicht blind für die, ähm, für die Bedürfnisse der Menschen, die äh, in Armut leben.
Und tatsächlich äh, sagt auch noch dazu das Evangelium, dass wenn wir reich sind, äh, wird uns immer wieder schwieriger sein, die Bedürfnisse von den Menschen, die arm sind, zu sehen. Und in dem Evangelium sagt er, dass diese reiche Person konnte eigentlich Lazarus nicht sehen, weil eigentlich diese reiche Person sich nie nicht dort aufgehalten hat, hat, wo Lazarus. Auch wenn geografisch <laughs> waren sie ganz nah. Der war am, äh, hat gelebt ähm, gleich ähm, nebenan, äh, neben dem Arm und wollte eben die Reste von dem Essen haben. Aber Art und Weise, in welcher dieser äh, reiche Mann gelebt hat, hat ihm unmöglich gemacht, diese arme Person zu sehen. Und das ist auch in unserer heutigen Gesellschaft oft so, dass äh, es ist eine Tendenz, dass die reichen Menschen sich äh, von den anderen Teilen der Gesellschaft trennen. Also die benutzen nicht keine öffentliche zum Beispiel Verkehrsmittel, nicht immer, aber private benutzen keine öffentliche Schule, but, sondern private Schule. Und ähm, die, ja, Luxus kommt und Luxus ist schwer, sich äh, abzuerlegen, aber dann versteht man eigentlich nicht das, was bedeutet, arm zu sein. Und was äh, man da erlebt, welche man Probleme da hat und kann man schwieriger nachvollziehen und diese Bedürfnisse zu spüren. Und da sagt auch Lukas in dem Evangelium, dass ähm, ähm, als diese reiche Person, nachdem sie diese spirituelle äh, Tod auch erlebt, die eine Konsequenz von diesem äh, Blindsein für die Bedürfnisse des Armen, eine Konsequenz von diesem Blindsein auf diese Konsequenz, äh, äh, die Bedürfnisse der Armen ist, äh, der fragt, naja, kannst du bitte Lazarus schicken? Der fragt den Abraham und der wird dem meinen Brüdern sagen, wie ich hier leide. Und Abraham sagt, das ist nicht möglich, die werden ihn nicht hören. Wieso werden sie ihn nicht hören? Wieso? Weil sie haben auch nicht den äh, Lazarus, als er da war, als er lebendig war, nicht gesehen. Sie haben auch nicht die Anweisungen, die in der Bibel standen, ge- richtig gehört.
Und ich glaube, in heutigen Zeiten ist es tatsächlich eine, äh, wo wir in einer steigenden Ungleichheit leben, auch nach der Pandemie, ist ein, eine, tatsächlich ein, fast ein Schrei, fast etwas, ähm, was man nicht vorbeikommen kann und was sich zu schwer anhört, weil jemand sich fragt, was soll ich tun? Bin ich tatsächlich so äh, reich, dass ich etwas tun kann? Äh, sind noch nicht die Reiche von mir? Und äh, aus der, so, aus der mh, Forschung weiß man, dass die Menschen eher ähm, unterschätzen eigene Reichtum. Und es könnte sein, dass auch wir in Europa, auch wenn wir eine Mittelklasse bilden, äh, tatsächlich viel, viel reicher sind als die meisten von unserer, von der globalen Gesellschaft. Und das ist etwas, was Lukas uns anfordert, darüber nachzudenken. Leben wir nicht auf einem zu hohen Lebensstandard, dass unsere Augen, ähm, dass unsere Augen blind macht auf die Bedürfnisse der Armen. Was denkst du?